Szanowni Państwo, nie możemy mówić o budżecie bez, bez weryfikacji wieloletniej prognozy finansowej, ponieważ jedno wynika z drugiego. Otóż zadłużenie miasta w przeciągu ostatnich czterech lat wzrosło o sześćdziesiąt trzy procent z czterdziestu sześciu do siedemdziesięciu pięciu milionów złotych, zgodnie z projektem na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Z tej wieloletniej prognozy finansowej wynika, że w przeciągu dziesięciu lat miasto planuje spłacić prawie siedemdziesiąt milionów złotych długu. To jest po siedem milionów złotych na rok. Budżet na ten rok zakłada deficyt w wysokości pięciu milionów złotych. I to na pewno nie przybliża nas do tego celu. Nie chodzi o to, panie prezydencie, aby w tej kadencji zacząć przyspieszoną spłatę zadłużenia, ale żeby chociaż nie zaciągać nowych długów. Zwłaszcza jeśli mamy informację o wolnych środkach z zeszłego roku w wysokości około pięciu milionów złotych. Apeluję do pana prezydenta o przeznaczenie ich na pokrycie całego lub części deficytu na dwa tysiące dziewiętnasty rok, aby miasto nie musiało zaciągać tutaj, pokrywać tego deficytu z emisji dodatkowych obligacji, czyli dodatkowego zadłużania się. To, co budzi zastrzeżenia Komisji Budżetu, to zaciąganie pożyczek i emisja obligacji na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Jest to nic innego jak rolowanie długu. Należałoby uniknąć tego typu działań w przyszłości. Kolejna sprawa to wynagrodzenia, które stanowią prawie czterdzieści procent wszystkich wydatków bieżących miasta. Na Komisji Budżetu padły pytania o Centrum Usług Wspólnych oraz planowane oszczędności z tego tytułu. Na to pytanie nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Budzi to nasze wątpliwości, że miasto chce wprowadzić dużą reorganizację bez wiedzy o skutkach finansowych tej reorganizacji. Ostatnia kwestia to plan rozwoju sieci dróg. W opinii Komisji Budżetu kwoty przeznaczone na rozwój sieci dróg są niewystarczające, a plan napraw poszczególnych ulic odbiega od pierwotnego założenia. Aby nie narażać się na sprawy sądowe o odszkodowania, miasto powinno w pierwszej kolejności naprawiać ulice, których stan jest niedostateczny lub wręcz awaryjny. Mając na uwadze powyższe, Komisja Budżetu wydała opinię negatywną do projektu budżetu na ten rok. Mamy jednak świadomość, że czas układania budżetu w roku wyborczym i termin zaprzysiężenia radnych skutkuje tym, iż nie wszystkie nasze uwagi są możliwe do wprowadzenia już w tym roku. Życzylibyśmy sobie, aby uwagi, uwagi dotyczące zadłużenia były drogowskazem dla pana prezydenta do zmian budżetowych w trakcie roku oraz planowania budżetu na przyszły rok. To wszystko, dziękuję.